Jesteśmy więzieni.
Może wpuścimy ich.
No dobra, możemy ich w sumie wpuścić.
O może.
Co tam się wydarzyło?
E...
Pamiętaj, że musisz kliknąć subskrybuj ten kanał i trzy procent zwrotu z kodem mati.
No jednak traitory
Traitor wygrał!
No i szybko, Bloody,
potrafią wygrać.
Ale
dzięki. Kurde, dobry z ciebie traitor był.
Ale dostał na łeb.
króciutko, wszystkich rozwalone. Tak to właśnie się gra.
Dobra, zaczynamy?
<clears throat> Dobra, to jakieś przywitanko, ale to flothar się oczywiście już wita.
Nie, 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 nie. Tu musi być
Oj,
No witaj się,
jakieś
flothar, dzisiaj twoja
flothar.
elo elo na początku.
kolej.
No dobra, okej.
To niezłe przywitanko tutaj. Nieźle się przywitali. Sam się muszę chyba przywitać. Elo, elo!
O ty dziadu!
Jest i flothar.
Gdzie jesteś, Hogaty? Hogaty!
O, są tam, są tam.
Flothar?
Dziady, halo.
No to chodź za mną.
Shepard!
Musimy się w takim razie zabezpieczyć.
No.
Czekaj na mnie!
Bo jak to się mówi, bezpieczeństwo to podstawa.
Czekam. Cześć.
Sylo?
Siema.
Patrz.
Siema.
Co słychać, Ogóras?
Halo?
A nic, tak, tak patrzę, co się dzieje.
Pójdziemy sobie tutaj.
Na razie jeszcze nie wiem, gdzie jestem.
Pójdziemy sobie tutaj, flothar, i zabezpieczymy się za
Nie wiem, co jest w ogóle grane ze mną.
Dobra, bo już się młyn robi trochę.
pomocą tego na...
O, ja...
Eee...
O.
O!
A, o.
<laughs>
E,
No, nieźle.
Eee.
V G Z S umarł, nie?
A, a nie było sidekicka?
<laughs> Well, that was fast.
Nie było
Co tam się wydarzyło?
That was fast.
sidekicka?
Było w ogóle Jestera.
A, nie było Jestera.
Musisz zwiększyć
No nie...
Co to miało być?
prawdopodobieństwo. No nie.
Sidekicka nie było.
A gdzie jest Jackal?
Ajajaj. Się pytam, gdzie to jest?
No właśnie, czemu się Jackal nie pojawił?
Rolls. Bo Jackal powinien być akurat. Jackal. Max.
Idę sobie do Tresika, zagrać jakiegoś rękę dzika na duo bociku.
Ta siemano, wariacie, jesteś adekery moim?
A, dobra, teraz będzie Jackal, dobra.
Siemaneczko, Tresik. Jestem adekery, dzisiaj na Ogórze gram. Nie wiem, jak tam u ciebie, wariacie.
No, mój ulubiony czempion.
Dobra, yy, flothar, to tak, ładnie wyszedł ten pierwszy, bo zginąłeś, teraz chodź jeszcze raz za mną.
Dobra, Ogór plus Trash. To jest duo, które musi do Challengera skoczyć, wariacie.
Dobra, to chodź, chodź, powiem ci tajemnicę.
Chodź. Chodź.
Jestem innocentem.
O,
Ja też.
Cho...
miło wiedzieć, ja też. <laughs>
<laughs> No to mamy, mamy tajemnicę.
Dobra, no to... No to jesteśmy w jednym teamie, że tak powiem.
Dobra, dobra, chodźcie. Patrzcie, patrzcie, chodźcie tutaj. Patrz, możemy tutaj się zabunkrować.
Uuu. Kto troluje gierkę dzisiaj?
No.
A, myślałem, że to tylko dlatego jest. Dla...
Nie, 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 to nie jest dla tej dobra, <laughs> spokojnie, spokojnie.
Okej, dobra, to zamykamy się i nie otwieramy.
Dobra, i nikt nas nie widzi, no.
Dobra, dobra, no jesteśmy zabunkrowani.
Dobra, i patrzcie, ja będę krzyczał,
Ej, tutaj, tutaj nie napiduję przynajmniej.
Dobra.
że a,
Dobra, o, że umierasz takie.
a, pomocy. Dobrze mi idzie?
Tak, dobrze, dobrze.
A, na pomoc.
Głośniej krzyczeć, musisz głośniej, tak, be, bardziej, bardziej bez emocji.
W wezmę jel sobie.
Dobra, dobra, dobra.
A,
Ale żeś mięsień odpalił do krzyku.
Bardzo, bardzo dobrze.
pomocy.
Brzmi, brzmi naprawdę dobrze.
O!
<laughs>
Oby tak dalej.
Aż kogoś chyba z butów wywiało już po tych krzykach.
Pomocy! Tu mnie przetrzymują. Chcą mnie zabić.
A zaraz cię zabijemy.
Nie, proszę, tylko nie to.
Ratunku!
Zaraz
Ratunku!
A B to morderca.
umrzesz. Zaraz cię zniszczę.
Ty, a tutaj co jest?
Ratujcie. Ej.
Jakiś office.
O ty.
O, pewnie to jest jakaś pułapka traitorowska i zaraz wszyscy umrzemy.
Biuro tego. Biuro progracza w Counter-Strike'a. Patrz, nawet fotel ma prezesa.
No ale <laughs> to trochę nie ma komputera. O, tu jakiś przycisk tu jest. Kliknijmy może.
O!
Co jest?
Ej, dawajcie zaprosimy kogoś tutaj, żeby stanął.
Co jest?
Ale byśmy sprankowali go.
Ale to będzie śmieszne, dawaj.
No dobra, dawajcie po nich.
Dobra, pyk.
Dobra, go.
Halo, chłopaki!
Ej, chłopaki!
Może
Co się
Halo!
Ej,
dzieje?
tu już nikogo nie ma.
chodźcie, szybko!
Ej, chodźcie, szybko!
Znaleźliśmy tajne przejście.
No, wiesz jaki kozak,
No, musicie z nami pójść.
Za...
kozak miejscowa tam jest?
Chcę tylko wspomnieć o tym, że Bloody zabił dwie osoby.
Prawda, nie zabiłem nikogo.
Dobra, nieważne, tajne przejście.
Nie obchodzi to nikogo.
Dobra, chodź, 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 tajne przejście zobaczyć.
Chodź, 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 Flothar, no.
Tajne prze... Nie, to, to mi trochę śmierdzi tutaj.
Dobra, chodź, co jest?
Ej, to działało przed chwilą.
Dobra. I tutaj
Dobra, chodź.
A tu otwórz ten przycisk.
się...
Ja siadam na prezesie.
Tu drzwi się otwierają. Cho...
O, o.
O, fajnie.
Dobra, musicie tu wejść.
Chodźcie, guys.
Ej, Flothar, nie wiem czy wiesz, ale jesteśmy właśnie w żywej pułapce. <laughs> Zobacz na to! Coś tu jest nie tak.
Eee...
Chodźcie no.
Nie, tam nic nie, się nie dzieje.
Ej, zobacz, jesteśmy tu zamknięci totalnie, tu
Tu jest kozak.
Dobra.
No,
nie ma nawet wyjścia.
Nie, nie można...
chodźcie!
A, można to otworzyć, okej.
A nieźle.
A, bo to możecie po prostu się
Ej, tutaj...
przede mną?
Tutaj do nas.
<laughs> Ej, chodź tu do nas! Ej, Flothar, zobacz na nich.
I co oni robią?
Ej, nie, ja mam lepszy pomysł.
Gramy w Ligę Legend na fotelu prezesa.
Nie, tutaj chłopaki, zobaczcie, tutaj jest tajne przejście.
Gdzie?
No, musicie stanąć. Nie, tu, tutaj musicie, na dywan
Tu, chodźcie tu.
Nie.
musicie.
I co za banda jebanych debili.
Ej!
To jest grane.
Ej, ej, też znam takie fajne miejsce, chodź za mną.
Tak daleko
Tylo,
Ja nie
Ale cię
chodź, chodź tutaj.
wierzę, że klik
Wy nam pokazaliście
zrobili. <laughs>
kliknęli
fajne miejsce, my też wam
My też wam
to na mnie.
pokażemy fajne miejsce.
pokażemy fajne miejsce, jest mega fajne.
Bloody z Flotharem są podejrzani na sto procent. Coś tu jeszcze jest? Nie ma nikogo. Dobra.
Jezu.
Ulala, chyba A B is gone.
Brat jak się tam czai.
O nie.
No.
Gorzej, ufanie Bladiemu.
No widzisz, mnie dwa razy zabił. Raz jak byłem traitorem, raz jak detektywem.
No, zależy dla kogo. Dla, w sumie dla nich nie, dla nas tak.
Ej, zostałem zamknięty, nie mogę stąd wyjść.
Hogaty się bawi.
No i dobrze mu tak, dobrze detektywu.
Zwiedza mapę.
Flothar, czy ty jesteś zdrajcą?
Dobrze.
O,
Flothar, jak mogłeś mnie zamknąć to na zawsze? Ja cię kręcę, ale przypał, no to teraz mam
To jest.
Czemu flotar...
przegwizdane.
Dobra.
<laughs>
O!
Porobieni.
Oj.
Ale słyszałem tutaj
Znowu Jackala nie było.
powolutku to miało być.
te wszystkie wasze machlojki tutaj przez ścianę.
Co?
Bloody Jackala nie było znowu.
A tyle miałem razy
O nie.
Ale to, ale, ale to chyba Flothar się uruchamia
ochotę strzelić w Bladiego.
Hogaty w ogóle tam na wycieczkę krajoznawczą polazł gdzieś.
ten, yy, to tym się zdrajcy... Ale to było podstępne.
Podstępne było bardzo.
Tak? Ej, Flothar, mam pomysł, chodź. Chodź, Flothar, chodź. Chodź, Flothar, chodź.
Yo.
Cześć. Co tam?
Kim jesteś?
Jestem innocent.
Na tobie to się nie ufa, zapomniałem, więc nawet się nie pytam.
No to idę.
Bo ty to jesteś na pewno traitorem.
On jest traitorem.
Czemu?
Czemu jesteś uderzony?
Bo spadłem.
No i co mnie popychasz?
Bo jestem traitorem, kurwa. Przepraszam. No dobra, przepraszam, Mati.
Nie, teraz mnie odepchnąłeś.
Mati.
Idę do detektywa. Detektywie.
Jest
Mati.
V G Z jest podejrzany.
zaznaczony, żeby był Jackal i co? Czemu Jackala nie ma?
O.
Mati.
Popycha mnie, popycha mnie cały czas.
No to w takim razie, zaraz, chwilę.
Blady rzucił granat, uwaga.
Wracaj tu, wracaj tu V G Z!
Chłopaki, jesteście w środku?
Czemu nie ma Jackala?
No jesteśmy w środku.
To jest bardzo dobre pytanie.
I się palicie?
E, tak, ja się palę w sumie. Ała! Bloody mnie tutaj zamknął, nie wiem, co mam zrobić.
Nie zamknąłem cię tutaj, tylko wspólnie spędzamy czas.
<laughs> Tak, tak, tak.
To od tego zacznijmy.
Wspólne spędzanie czasu.
Okej.
No.
Nieładnie, nieładnie widziałem.
Ej, jest...
A co ty robicie?
Co?
Właśnie nie wiem, przyszliśmy se tu.
Czego ty jesteś obity?
Bo spadłem.
O Jezu, to uważaj na siebie.
Właśnie wiem.
No tu jest właśnie ta pułapka, że ten flothar.
Biegać nie mogę już na shifcie.
A...
Czemu oni są w pułapce jakiejś?
Ej, chłopaki, odsuńcie
Ej, oni
To nie jest
się.
są w
pułapka.
Nie, jesteśmy w więzieniu.
więzieniu już! No nie, Bloody znowu zaczął od
Zamknięci.
Chłopaki, odsuńcie się.
więzienia, no!
<laughs>
Super!
Jesteśmy w więzieniu.
Może wpuścimy ich.
No dobra, możemy ich w sumie wpuścić.
O może.
Co tam się wydarzyło?
E,
Mateuszek, wróć!
chwila, oni tu bombę
Eee,
Mateuszek!
podłożyli chyba.
chyba wysadzili to w ten, a ktoś wyleciał w kosmos?
Tak, Mateuszka nie ma.
Mateuszek, ale on
Mateuszku, chodź go pochowamy.
Gdzie jest Mati?
<laughs>
Pochowany jest już pod schodami.
Pochowany?
Chłopak się
Pod schodami, komórka pod
Ej, w
za bardzo
Tak.
schodami,
rozrywkę poczuł w
ogóle, ej, a flothar, a chodź
dobra, okej.
tej grze.
Schodami pochowany, chłop.
tutaj na wieżę może. Ej, chodź tu może na wieżę.
A, właśnie, można...
Okay.
Idziemy...
Która wieża?
Bo tu chyba
Chodźcie na wieżę.
Robimy skoki z
wieża jest, co nie?
Ale tu jest grób Matiego, zostawcie go!
wieży.
On tu leży.
Ej, chodźcie na, na wieżę, chodźcie.
Ale nie
Dobra.
Ale tam się otworzyć nie da, otworzyć się nie da jak coś tego.
bezczeście grobu! Bo tu granat!
Nie tam.
Może traitor może.
Proszę cię, kto się nie da otworzyć, jak się nie da, jak się da.
Jaki granat?
Dobra, kto ma bombę? Podsta- kto to taki detektyw był ten śmiały?
No już ktoś się bombą wysadził wcześniej na
Detektyw? To nie on.
O!
dole.
O, o Jezu!
Czego do mnie strzelasz?
O!
A, palą się!
Oni!
Dobra, uważajcie, nie, nie strzelajcie się.
E, dobra.
To...
Coś się dzieje na dole, coś tu nie gra.
What the fuck?
Ktoś nas podpalił, chcą nam
Mi się wydaje...
Ej,
zamknąć
Tak, rzucił granat.
Mati, co ty zrobiłeś?
i podpalić.
Podpalili nam
No...
No nie możecie tego otworzyć, nie?
wieżę, o nie, musimy się... Nie, nie
Wziąłem dorba,
Nie.
możemy, musimy mieć bombę po prostu
Doorbustera i chciałem otworzyć
Nie
taką na drzwi i wtedy.
drzwi, ale chyba, nie
ma, nie ma nikt z was bomby w spodniach?
No ja nie mam.
wiem, włączyło się za szybko.
A nie, niestety też nie mam nic.
Wiesz co, dzisiaj już byłem w ubikacji, także...
Bo to, jak odleciałeś z tego, to po prostu coś pięknego było.
Dobra, ciekawe jak zginął, przekonajmy się.
No ja się nie spodziewałem tego nawet.
Zbadajmy jego ciało, jak, jak zginął.
Ogień go zabił.
Ogień go zabił?
A.
Sylo?
Zginął.
Nie no!
Tak, zginął przez spalenie trzydzieści sekund
Niego spalił.
A czym ty się
temu.
Ja?
leczysz?
No właśnie.
A? A?
Leczeniem.
A?
<laughs> Leczeniem!
A skąd?
Skąd?
Bo dostałem.
Od kogo?
Od Sheparda jak sobie zginął.
Aha!
No...
Coś trochę brzmi podejrzanie.
No nie, no serio, serio.
Sylo, czym się leczysz?
A B! A B!
Leczeniem.
Jezus.
Wracaj do żywych.
Shepard, jesteś tajny.
Okej, dobra. Ja nie widziałem, nie widziałem nic.
Co?
Co tam?
Co?
Co?
Nic nie
Flotarek, flotarek,
Co?
widziałem.
flotarek.
Nic nie widziałem przecież. Spokojnie,
Zabić go?
Flotar, flotar, do konspiracji dołączasz w takim razie, jak rozumiem.
panowie. No nie! Mam... Skujcie mnie, skujcie. Będę waszym zakładnikiem. Chodź.
<laughs>
Dali, skójcie mnie, nie macie kajdanki.
Jesteśmy.
Zabić go czy nie, szefie?
Masz kajdanki?
Powiedz go, czy zabić. Jeden strzał, jeden strzał, jeden strzał. Raz, dwa, trzy.
Nie, on, on jest z nami. Jeżeli teraz, wiesz, nam...
A <laughs> to było śmieszne, jakbym tak... O, ja nic nie widziałem. O, o, mm, o, sorki.
Jeżeli teraz nas zdradzi, to później będzie na niego wyrok podziemnego państwa.
Ja mam...
Wiemy przynajmniej.
Flothar, mam Dorbastera! Flothar, to Dorbastera mam!
Hejka, gdzie jest Doorbuster? Gdzie jest Doorbuster?
Ja mam Dorbastera!
Gdzie jest Doorbuster?
Ja mam Dorbastera!
Gdzie jest Doorbuster?
Dobra, użyjmy Dorbastera. Dobra, suwa się. Odsuńcie, cichosza teraz.
Doorbuster, go!
Patrzcie, dobra, załatwię to. Tak to się robi.
Ty się
O nie.
Teraz odsuńcie się.
uleczyłeś! Kto cię uleczył, wariacie?
Teraz trzeba w to zestrzelić, poczekajcie.
Odsunąć się?
Wytrzymałe skurczybyństwo, poczekajcie, przeładuję.
Gówno mi granie się.
Wytrzymałe gówno.
O, wytrzymałe gówno.
Zaraz rąbnie, na pewno. Poczekaj, Digla spróbujemy.
O jo dupie!
No.
Co tam się dzieje na górze?
Musi rąbnąć, no co za gówno.
No musi rąbnąć, no
Może źle
Popsute chyba.
co jest?
strzelasz.
Coś nie działa!
Może ja nie potrafię
Dlatego ja też umarłem.
Nie działa!
trafić w to.
Czekaj, daj.
Może ty to strzel.
A, to Mateuszek też już jesteś zablokowany.
Weź to kilka razy strzel, dawaj.
No.
O nie.
Ale mogłem mi dwóch objechać, tylko wiedziałeś, przecież nie to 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 H P nie miałem.
Amunicję dawaj. O, zadziałało.
No i ze mną było to samo. Tak samo.
Byłem go...
Kogoś tam zabili. Flothar!
No, kto jest detektywem?
Flothar!
O, Mattyniu jest detektywem.
Ja.
Flothar!
Detektywie Mattyniu!
Flothar!
Co?
Chodź!
Ej, ludzie, mam świetny pomysł, tylko potrzebujemy detektywa Matynia.
Jestem.
O, jest detektyw.
Dzień dobry.
Jest detektyw Mati.
Ej, detektyw Mattyniu, mam pomysł.
Matyniu! Matyniu!
Wszyscy razem.
Ej, chodźcie tu wszyscy, chodźcie tu wszyscy.
Mattyniu.
Matyniu! Ej,
Flothar!
Matyniu!
Mattyniu, postaw Dorbastera tutaj na to, na
A, ty, niu.
Na co? Na to?
to, na tą kładkę, o na tą kładkę.
Eee...
Ona wybucha?
No, tak mi się wydaje. A gdzie poszła reszta? No, dobre pytanie, gdzie poszła reszta?
Nie wiem.
Nie wiesz co? Jest problem. Bo mam za dużo rzeczy chyba w ekwipunku i nie mogę.
Jaki? O!
To wyrzuć coś i zobacz.
No może coś wyrzucić.
Eee... To już wyrzucam disco bombulator.
Dobra.
<laughs> Ziu!
Dobra. Ale to był ładny rzut.
Dzięki.
Za trzy punkty. Bang.
Dobra, pytanie.
A nie, nadal nie mogę.
Ej, jestem ciekaw, gdzie poszła cała reszta, co nie? Aż to takie podejrzane się troszeczkę zrobiło, że cała reszta sobie gdzieś poszła.
A nie, wiecie co, chłopaki, po prostu chyba nie mogę. Nie mam punktów.
O nie. Nie no, co ty, na pewno masz punkty.
Najgorzej.
Pewnie coś ci koliduje, na przykład Golden Deagle ci koliduje pewnie.
Dobra.
Musisz go pewnie wyrzucić, o to chodzi.
A faktycznie.
No i teraz kup ten.
Disco bombulator.
Ale...
Doorbuster, Doorbuster, postaw na to.
Masz, to ty kładź.
Zobaczcie ci.
Ja się boję.
Dobra, ja to kładę. Patrzcie i uczcie się, jak to się robi.
O, ja się, ja się, ja się, ja się chowam, ja się chowam.
Kładzie się tu.
Ty masz mojego Golden Deagle'a?
O, cofamy się.
Nie.
No i teraz trzeba to zestrzelić, co nie? I to rąbnie.
Dobra, musimy po prostu jako... Chwila, chwila. Ja jestem detektywem, więc ja tutaj podejmuję decyzję.
No. O, udało się!
O!
Jest! Ej, obudziliśmy potwory!
O!
Co?
Tak, potwory zostały obudzone. Chyba. Tak mi się wydaje.
To się rusza, czy mi się wydaje?
Ale tam nie ma żadnego potwora.
Nie.
Jest tam na bank są potwory, muszą być potwory.
Dobra, kto wchodzi? Ja wchodzę.
No.
Jazda.
Chodzisz?
O, co, chyba się zaczyna pierwszy poziom. No.
O nie.
Wait a
O nie.
Jak one krzyczą głośno tam.
fucking second.
Dobra, w silo idź tam sprawdź na dół.
Ej, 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 ej.
<laughs> No, tam się chyba zaczyna się właśnie rozgrywka.
Łe.
Musicie zejść niżej po prostu.
Ała!
No i teraz zaczyna się, wypuszczają, no, są potwory!
O Jezu!
Się biją z tymi potworami, ty, ale imba.
Je, są zombie.
Pomóżmy im!
Jest przykro mi, Tylo, już im nic nie pomoże.
Ała!
A! Mati, pomogę ci!
Muszą i umrzeć, Tylo.
Pomóż!
A!
<laughs>
A!
Ale ich uwięziłeś tutaj teraz.
No, króciutko z nimi, co nie?
Pomocy! Pomocy!
Nic już ci wam nie pomoże, wypadł
Haha.
Wejdź na drabinę, Shepard!
Shepard.
Na drabinę!
A!
Shepard walczy, widzę.
Na drabinę, Shepard!
Szukają drabiny.
Ale tam walka trwa.
Pomocy!
Ale tam walka trwa po prostu na śmierć i życie.
Ała!
Na drabinę, debilu!
Pokaż im.
Nie, ty skaczący gówniak najgorszy!
Potwory czy oni?
Co wy robicie?
Oj, Shepard, Shepard, Shepard jest coraz bliżej śmierci.
Ja cię kręcę, co? Walczymy teraz o zombie walczą, na śmierć i życie.
Pomocy!
Wrzu- że tak powiem, zostali wrzuceni tam przez przypadek i walczą na śmierć i życie o życie zombie.
A! A! A!
Z zombie.
Shepard, słyszysz
Chcesz Flothar do nich dołączyć?
Jest, Flothar.
mnie?
No.
Shepard!
Flothar, co ty sobie w nogę zrobiłeś, bo gdzieś ci krew kapuje?
Jak tam ci idzie Shepard na dole?
O nie! Gównianie!
Ej, dobrze mu idzie, walczy.
A!
On jeszcze żyje, patrzcie!
Nie!
Jeszcze żyje.
Tyle musisz dołączyć do nich.
O ty gnoju jeden, ty!
A! Pomocy!
Dawaj, Shepard, pokaż im.
Co to miało, co to miało znaczyć?
Pokaż im, Shepard.
Shepard, skrócę twoje cierpienia, żegnaj!
Co to miało znaczyć?
A! A!
Musiałem się pozbyć tego
Żegnaj!
Ej, one nie żyją przy...
gracza. O, to był kolega
Śpij spokojnie.
Ale Shepard...
traitor.
Ej, co tu się stało?
To.
Tylo, czemu zamordowałeś Flothara?
A ty jest traitor, bo chciał mnie do środka wrzucić.
A, no dobra, no to masz farta, że to jest traitor.
Ej, w ogóle czy mnie słychać?
Bo jakby nie był, to byłoby mi smutno.
Chciał mnie wrzucić do środka i mu się nie udało.
<laughs> Chyba mnie nie słychać.
No to przebiegły Gałgan.
To Mateuszek, słychać cię?
Słychać mnie?
Tak, Shepard is gone.
Słychać cię, Mattyniu, osorka.
Mati, czemu mnie zabiłeś?
To, co, co to miało znaczyć?
Bo chciałem skrócić twoje cierpienia.
Ale już tam, ale przecież ja zabiłem już wszystkie!
No ale to wiesz, jak w filmie Mgła oglądałeś?
Co tu się wyrabia? Halo? Co to jest?
Tak! Chujowy to był film!
Nieważne.
No to mniej więcej coś takiego.
Powiem ci, że doszło do totalnej masakry.
A!
Ej.